Błogosławisz dzisiaj mnie, kładziesz na mnie ręce swe. Mówisz: powstań, żyj, jesteś dzieckiem mym. Błogosławisz dzisiaj mnie, kładziesz na mnie ręce swe. Mówisz: powstań, żyj, jesteś dzieckiem mym.
Drodzy bracia i siostry, zaczynamy czwarty dzień nowenny do Boga Ojca. Naszym głównym tematem jest dzisiaj obraz Boga. Czy można Boga pokazać przez obraz lub figurę? W Starym Testamencie było to nawet zabronione przedstawić Boga malowidłem. Ale odkąd Syn Boży w Jezusie stał się człowiekiem, jest to inaczej. W dniu zmartwychwstania zostawił nam dwa zdjęcia w grobie, jako umarłe, całun turyński, i jako zmartwychwstałe, święte oblicze z Manoppello. Można na te obrazy patrzeć lub podobne malować, ale w naszej nowennie chodzi o inny typ obrazu. Obraz bardziej duchowy, który nosimy w sercu. Słuchamy teraz, co mówi nam święty Jan Ewangelista. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowo Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Odpowiedział mu Jezus: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca.
Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, a ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to czynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Przesłanie Boga Ojca. Chcę, aby moje oblicze było coraz bardziej znane i rozpoznawane. Pragnę odnowić mój prawdziwy obraz w moich stworzeniach, bez domieszki i zafałszowania, ponieważ popadł on w zapomnienie i często nie jest już znany. Tylko serce, które jest ogniskiem miłości, rozpozna moje oblicze.
Szukaj mnie codziennie, szukajcie mnie wytrwale, idźcie drogą serca, tam mnie znajdziecie. Żyjcie w moim tchnieniu, prowadzeni moim duchem i pod moim spojrzeniem. Moje spojrzenie was chroni. Żyjcie w tej pewności, aby was strach nie opanował, abyście przez próżny lęk nie musieli uciekać jak pierwsi rodzice. Przypomnę wam mój głos, głos tego, który mówi sercem i którego słyszy się sercem w jedności serc.
Moje dzieci zobaczą mnie i rozpoznają. Wiele z nich powróciło już dzięki swojej prostocie, wierności i zaufaniu. Rozpoznały mnie i przypomniały sobie, że ja jestem i kim jestem.
Całe moje stworzenie potrzebuje ciszy, potrzebuje uwolnienia od dążenia do samowystarczalności i panowania nad wszystkim. Teraz opadają z nich te ciężary i niektórych przenika cisza, bo zaczynają słyszeć mój głos. Tak było też z pierwszymi rodzicami w raju. Ta cisza była dialogiem i nieustannym spotkaniem we mnie. Ta cisza była odpoczynkiem w mojej woli, głębokim pokojem, jaki czuje dziecko przy sercu swojej matki. Widziałem w nich siebie, bo z mojej miłości powstali.
Podarowałem ludzkości siebie w moim Synu. Patrzyli na Niego, ale większość z nich patrzyła ślepymi oczami. To ja jestem w Nim, a On we mnie. A przez pokój, przez wiarę, przez moje troski i miłość przebywam także w moich dziełach, które są moimi obrazami. Mój obraz odbudowuje się w was, jeżeli powracacie i żyjecie dla mnie, będąc we mnie we wszystkim podani. W moich dłoniach spoczywa wasze życie. Kiedy patrzycie na mojego Syna, patrzycie na mnie, bo w nim przekazywałem wam mój obraz i to, kim jestem. Jestem Bogiem wiecznej miłości. Jestem Ojcem życia i światła. To ode mnie wszystko bierze początek i do mnie wszystko zamierza. Moja miłość nazywa mnie waszym Ojcem, który kocha całą ludzkość i nigdy nie przestanie być waszym Abba i tatusiem.
Do przemyślenia. Bóg stworzył nas z miłości i tylko ten, kto kocha Bożą miłość, naprawdę poznaje samego siebie. Poprzez prawdziwy obraz Boga odkrywamy również prawdziwy obraz człowieka. Tylko ten, kto szuka Boga, znajdzie również siebie samego.
Z powodu grzechu pierwsi rodzice zaczęli bać się Boga i próbowali się przed Nim ukryć. Przez Jezusa możemy kochać Boga z całego serca. Tak jak dzieci czują się bezpieczne pod pełnym miłości spojrzeniem rodziców, tak my również możemy i powinniśmy czuć się kochani i pewni w obecności Boga.
Chodzi o to, aby powrócić do prostego stylu życia opartego na ciszy i zaufaniu. Poprzez fałszywe dążenia do panowania nad światem ludzie sami się zagubili. Potrzebują zwolnienia tempa życia i odpoczynku w woli Bożej.
Chodzi o ciągle wsłuchiwanie się w głos Boga i powrót do takiego dialogu z Nim, jaki prowadzili pierwsi rodzice w raju. Dziecko pod sercem matki, otoczone jej miłością i opieką, czuje się całkowicie bezpieczne i jest z nią w kontakcie. Taka też powinna być nasza relacja do Boga, który daje nam życie i troszczy się o nas.
Przez Jezusa uczymy się coraz głębszej jedności z tym, który jest naszym źródłem i celem, który z miłości pozwala nam nazywać siebie Ojcem i Tatusiem.
Kyrie eleison, Chryste eleison.
Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
źródło życia trynitarnego,
Dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze.
Początku wszystkiego, co istnieje.
Dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze.
Stwórca aniołów i ludzi,
Dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze.
Mocy, która wszystko podtrzymujesz.
Dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze.
mądrości, która wszystkim kierujesz,
Dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze.
Łasko, która wszystko przenikasz.
Dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze.
miłości, która wyzwalasz ku jedności.
Dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze.
Ty jesteś Bogiem miłosierdzia.
Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze.
Ty tęsknisz za powrotem Twoich zagubionych dzieci.
Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze.
Ty posyłasz Twojego Syna jako Zbawiciela.
Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze.
Ty stajesz się małym w Jezusie z Nazaretu.
Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze.
Ty mówisz do ubogich i maluczkich.
Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze.
Ty pragniesz z Jezusem na krzyżu.
Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze.
Ty dajesz nam życie przez zmartwychwstanie Twojego Syna.
Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze.
Ty objawiasz się w pięknie natury.
Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze.
Ty pozwalasz się poznać przez czystość serc.
Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze.
Ty dajesz swojego ducha przez Pismo Święte.
Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze.
Ty dajesz siebie samego w uczcie ofiarnej Twojego Syna.
Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze.
Ty pozostajesz blisko nas przez trynitarną obecność w tabernakulum.
Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze.
Ciebie czcimy w prawach natury Twojego stworzenia.
Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze.
Zjednoczeni z Tobą przez nasze pełne miłości oddanie się Twojej boskiej woli.
Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze.
Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi.
Objawiłeś je prostaczkom.
Módlmy się. Ukochany Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za to, że przez Jezusa Chrystusa stworzyłeś nas i odkupiłeś. Przez Niego objawiłeś nam Twoje ojcowskie serce. Przez Niego i z Nim i w Nim pragniemy całym naszym życiem dać odpowiedź na Twoją nieskończoną miłość i z pomocą Ducha Świętego podążać ku Tobie jako Twoje ufne dzieci. Amen.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was Bóg błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.
Abba Ojcze, woła we mnie duch. Abba Ojcze, wielbię imię Twe. Abba Ojcze, woła we mnie duch. Abba Ojcze, wielbię imię Twe.